Piękne. To ty masz najlepszych widzów. My mamy najlepszych widzów. Oni nas oglądają codziennie. O, jak kiwa głową, spójrzcie, ona się cieszy. Jeszcze podskakuje. Ja też się, widzowie, cieszę, że nas oglądacie. Jest to takie super, takie miłe. Dziękujemy. Ale ile prezentów tu dała? A jeszcze? Co jest? Kolejne prezenty teraz zielone? Jestem ciekawy, co ty masz w tych prezentach. Ja nie widzę jej ekranu, więc ja nie wiem, co ona tam robi, nie? Widzowie. Ona pewnie ma chyba wszystkie zapakowane, nie? No tak sobie myślę. Zielone teraz stawia. Wow, potrójne to jest! O, chłop, jakie wielkie!
Więc tak.
O, jakiś
Mamy moje drugie konto na telefonie.
O, kiwa głową, że tak. Jakiś kolorów prezentach widzowie.
I teraz właśnie Oliwia nawet gra. Więc sobie do niej dołączymy.
Mamy różne kolory, zielony Mamy niebieskie, zielone, jakieś pomarańczowe, czerwone, napiszcie kolory. Jakiś jest, jest czarny, jest złoty, e, co tam nie wiem. E, tutaj mamy różowy, o tutaj na dole koło tego czerwonego.
Sprawdzimy. No wiedziałem.
No wybierajcie tyle, co widzicie tych kolorków, to wybierzcie sobie ten, tylko jeden prezencik. Tylko jeden prezencik. Lemon Demonka, e, może będzie tutaj na dalej. Jeszcze nie ma prezentu, to tego nie rozumiem. Tak jest, nie? Dobra. E, Lemon Demonko, gdzie idziesz? Gdzie, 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 gdzie?
Więc sobie poczekamy, aż mi się załaduje.
Czy coś tu będzie? Czy się zaraz odezwie? Jestem tego ciekawy. La, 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 la. Dobra, chodźmy za nią. Nie. Idziemy. O, chcę chyba wam pokazać coś. A, to zdjęcie! O, macha! Patrzcie, pokazuję, czy to ona, czy coś, ale jakie ładne włosy i te usta, no. Tylko szkoda, że zasłoniłaś oczy. Możesz odsłonić je? Dawaj. O, kolejny prezent stawiasz. Cześć, piszę. Czy, czy je odsłoni? A, napisała, że nie. A nie.
Gdzie Oliwia?
Kolejna tabliczka. Pierwsze zacznę mówić do widzów. Mówić będziesz swój pierwszy głos?
Mm.
Bo ja też chcę usłyszeć. Ja też, ja też, ja też. Co? Nie? A czemu ja nie? Czemu tylko widzowie? A ja? Przecież to ja jestem twoim najbliższym mężem, wszystkim naraz.
Co my
A ja, ja przecież to... <laughs> Ona kiwa głową, że nie. No co, ale widzowie macie fajnie. Jeju. Ale, ale ja to powinien pierwszy usłyszeć, nie widzowie. O, napisała tylko widzowie. Tylko widzowie?
napiszę, o ile mi się załaduje.
Nie, no tak kiwasz głową, że nie. O, no to co ją teraz zrobić? Kolejna tabliczka. Idź sobie gdzieś. Co? Nie, ja nie pójdę.
Elo.
Ja też się kiwam głową, że nie. Widzisz? Nie, e, nie, e, nie chcę.
Nagrywam.
Ja tutaj muszę
Grywam.
A nie. E, no patrz, ona też mi kiwa. Jeju, ale co jest?
I damy uśmieszek.
Ja nie słyszę jej, żeby oni naprawdę to usłyszeli, a nie, nie? O, napisała na sto procent za trzy minuty. Ulala, widzowie, usłyszycie ją. No ale co ze mną? Co ja mówić? Może. Mogę ci zrobić masaż, tylko będziesz chciała.
Mhm.
Się tak nie chce. Nie, będę cię ścigał, nie uciekniesz przede mną, nie uciekniesz, słyszysz? Będę biegał, ja też chcę cię usłyszeć. No ucieka mi, papa! No co za, będę cały czas biegał z tyłu za tobą. Ha, ha, ha. Nie zgubisz mnie, nie zgubisz mnie, la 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 la.
O, to pozdro dla widzów i subujcie kanał.
Ja będę biegał. To ci szkodzi, no.
Widzicie, mądrze moja koleżanka mówi.
Cieszę się? Tylko widzów będę mówiła.
Bardzo dobrze
Tylko a ja... Dobra, dalej chyba problem, że nie. Dobra, ale chcesz się nie odezwiesz, dopóki ja będę tutaj stał, to ja muszę się wygrała, tak?
mówisz.
O, napisała, że tak. Ja, no dobra, to widzowie, ja muszę sobie pójść, a wy zostaniecie z nią sami, bo wy jako pierwsi usłyszycie jej głos.
Widzowie, zróbmy tak, żebyśmy dobili chociaż sto subów.
Nie, nie wiem, powiedzieć. Dobra, no okej, no to sobie pójdę w takim razie. Ale, ale masz gadać, nie? Masz tam gadać do środka, ale...
Chcę
Igo, kłamiesz, no masz się przyznać, słyszysz?
chociaż
Wcale nie jestem z tyłu za tobą, nie idę.
sto
O, ty chyba coś tam piszesz, czy coś.
sub
Czekaj, zaraz, co ty tam dajesz? No nie, nie ma mnie tu, nie ma, nie, nie.
subów.
Wcale tutaj nie ma. Ej, Demonka, się nie patrz, bo nie uciekł.
No nie, tych pakiet zwierzę, zwierzątek nieczynny.
Głowę się skrywała. Widzowie, gada, ja powoli zaraz stąd, nie wiem, zniknie mi, albo się gdzieś schowa. Tylko wy będziecie widzieć i zarazem słyszeć ją. Dobra, no to i no postawiła drzwiami. Ja za nią, jak coś, to ja nie idę, nie? Ja nie idę. Ciekawe, czy ona coś tam napisała, nie? Czy, o, a czy ona chce się gdzieś skryć? Widzowie, piszcie. Jak zobaczycie mnie, zobaczycie wszystko na
Widzowie, moja koleżanka bardzo dobrze mówi, że
książka. Ej, widzowie, słyszycie mnie jeszcze?
pozdro dla widzów i subujcie ten kanał.
Książka, gdzie ona idzie? Widzowie, napiszcie mi, gdzie ona idzie. Ona gdzieś wyszła czy coś? No nie wiem, zgubiłem się w tych książkach. Mama mia, no, nie widzę jej tutaj. Pewnie...
Bardzo dobrze mówisz, Oliwia, i ciebie też pozdrawiam.
Ale pamiętajcie, widzowie, o mnie! Nagrajcie jej głos!
Ciebie też, Oli, pozdrawiam.
O nie, się skryła, nie widzę jej. Ja się otoczę, siną w dal.
Dwadzieścia pięć.
Hmm, szkoda. Nie, ja myślę, że coś ona nam mo może wam powiedzieć albo pokazać, nie? Jak coś, to wybaczcie, no ale ja przy tym dobrze, to widzowie.
<laughs> A to co?
To na razie.
Fajnie. A ty może, Oli, ile masz?
Demonka bardzo chce słyszeć mój głos, nieco się odsuwałam. Trochę się jeszcze wstydzę, ale postaram się. Będę głosem słyszy lepiej. Bardzo widzieć, więc możemy spokojnie sobie porozmawiać. Chciałam wam zdradzić, że jesteście pierwszymi osobami, które słyszą mój głos.
Ja P D A, P D D.
Smajslu jeszcze nie wie, jaki mam głos. Smajslu jeszcze mnie nie widział ani na żywo, ani nie słyszał, więc jest że może być.
Napiszę. Ile?
Myślę, że podzielę się słowami na wszelki wypadek on nas tutaj będzie mógł albo jakby się nie podsłuchiwał, bo to, co ja wam teraz mówię, Tylko wygląda nami.
Ile? <laughs> Będzie śmiesznie.
Mogę wam zdradzić, że tak jak już wcześniej wspomniałam, trochę się bałam tematu Nether Star, że to krzyczy jakieś ale w końcu jeszcze się trochę wstydzę, ale myślę, że z biegiem czasu będzie Też zastanawiacie, w jaki sposób Smajslow tutaj do włosów.
<laughs> Dobra. Dobra. S,
Mogę wam powiedzieć, że znam bardzo dużo sekretów Smajslow. To będziecie musieli mnie jakoś przekonać, tak?
S, P, I, R, I, M,
Może filmiki, może jak wbijemy dwadzieścia pięć tysięcy lajków, to zrobimy dziesięć faktów na temat Smajslowa, a jak a później będziemy myśleć dalej, może jakieś sekrety, coś, czego jeszcze nikt z was pewnie nie słyszał, nie widział.
jajka. Lol. Ile jaj?
Ja mam coś tam w zanadrzu, coś tam wiem z tej służby, więc myślę, że
Dobra, widzowie, zbieramy sobie.
Okej, ja sobie tutaj przeszłam, byłam bardzo ładnie
Teraz. I może uda się nam kupić kolejne, ale kolejne
tabliczka przyzwyczajenia działam, pisać, tak jak zawsze pisałam, że no w końcu nadszedł ten dzień, gdzie ja powiem sekretów, mi się wydaje.
koszt. Co to jest?
Więc yy, napiszcie w komentarzu, może głos, może chcielibyście się podzielić
To jest priv server? Czy coś?
więcej.
Dobra, to kosztuje trzysta. A, a mało nam brakuje do trzystu. Weźmiemy sobie jedno jajeczko
W końcu coś
i se już kupimy.
tyle razy próbowałam,
Sprzedać muszę te jajko.
chciałam tego zrobić. No to jest najważniejsze, ja was po prostu kocham.
Teraz kup.
Kocham, kocham. Kocham wszystkich. O, i chodzimy sobie tymi korytarzami tutaj jeszcze. No na pewno tutaj Smajslow nie ma, on gdzieś uciekł. No ale chyba zakończymy na dzisiaj nasze tutaj Jeżeli się podobało,
Dobra. Aha. Nie ma w magazynie.
ja się bardzo, bardzo, bardzo cieszę. Patrzcie, jak się cieszę.
Super.
Się cieszę. Ten odcinek też będzie głosem, tak jak już powiedziałam. Wbijajcie lajki, wbijajcie subskrypcje i do zobaczenia!
Mm, więc tak. Nie ma w magazynie, a ja chciałam te jajko za trzysta. Więc... Nie wiem. Oliwia, nie wiem. Jeszcze raz, Oliwia, też ciebie bardzo, to bardzo serdecznie pozdrawiam. A, zapomniałam. A, to, to się godził na basen.
Moi drodzy, zbudowałem maszynę. Maszynę, dzięki której będę mógł skanować wszystkich moich przyjaciół. Tak jest, przyjaciele. Dobrze słyszycie. Wszystkich przyjaciół przeskanujemy i dowiemy się jakichś sekretów. Przyjaciół, na pewno brakuje tutaj wielu ludzi, także oglądajcie film do samego końca.
Pamiętajcie, żeby wpaść sobie na Palion Style, piękne nowe koszuleczki i wiele więcej. Zapraszam serdecznie, Leon Koszulą jest wymarzona koszulka, dlatego zapraszam, macie link w opisie. A teraz zobaczcie, jaki wymyśliłem sobie fajny samochodzik. A siemano, na Palion nowe zdjęcia z podpisem. Moi drodzy, do każdego zamówienia dostajecie właśnie oto taką nową foteczkę z Zielony cztery z podpisem moim własnoręcznym.
Moja mama kończy o piętnastej i będzie z moją ciocią.
Dlatego wbijajcie na Palion Style i zamawiajcie. I takiego oto karcika sobie sprawiłem, moi drodzy. Zobaczcie, jak fajnie się jeździ. Co prawda, no materiał jest tutaj, o, tak jeżdżę, ale na całym... Mam maszynka, jest w centrum. Taka mm, nie jest podpisana nic, e, po prostu jest tutaj maszynka i w tym miejscu właśnie będziemy robić skany, więc po prostu jak ktoś wejdzie do tej maszyny, ja na razie, no tak, ktoś wejdzie, zamykam go, e, potem klikam dźwignię i tu przenoszą się wszystkie przedmioty, jakie oni mają w swoim ekwipunku.
Ciocią moją. Czy oglądasz
I prześwietlimy i zobaczymy, co mają i czy coś ukrywają. Tylko jest takie, że nie oni się zgodzą, więc na sam początek pójdę do Leona i po prostu powiem mu, że zapłacę mu kupę pieniędzy za to, że wejdzie do tej pięknej maszyny.
wszystkie odcinki na moim kanale?
Mam nadzieję, że się zgodzi, więc ja podjadę do niego i wybierzemy na początek Leona, moi drodzy, do tej pięknej jakże mm, rzeczy. O, jest to i Leonowski, siema!
Ja na
Nie wiem, czy wiesz, ale...
twoim
Leon albo bogaty, mogę ci dać pieniądze, żebyś jeszcze urodził chcesz?
też oglądam
Ja mam dlaczego?
i czasem komentuję.
Jesteś nagle.
Czy i to też jest pytanie do was, widzowie. To też jest do was pytanie, widzowie moi kochani. Widzicie? A ciekawe, czy wy oglądacie.
Zobacz, jaki to ma ten ścigacz, patrz, jak fajnie się nim jeździ. Co ty gadasz?
Ciekawe,
Kozacki jest.
czy widzowie
Uważaj, uważaj, tylko nie zepsuj, bo ja naprawdę ciężko pracuję. Ale nie, nie mam, naprawdę nie mam tematu.
widzowie
Dobra, dobra, ale bo ja stworzyłem po prostu...
też oglądają.
Palion Roblox! Widzowie, zobaczcie, Leon tu jest, Leon. Ej! O, patrzcie, widzowie, Leon został, ja zostałem lekarzem, musiałem ratować Leona z niektórych rzeczy się dzieje.
Dzięki, uratowałeś mnie. Ej, dobra, tak właściwie chwila, co ja potrzebuję do diaksy?
Tak.
Ja to?
Eee, a, zapraszam serdecznie.
Ale dlaczego?
Więc tak.
Tak, maszyna powstała, naprawdę wydałem.
Szerzej. Przyjmij znaczy.
Pewnie, że tak.
Znowu niebieski. Nie mogę jakiegoś innego. No zielony.
Tak jest, Leon, tylko się skup się, skup się.
Muszę nauczyć latać tym. Palion, a czy ja powinienem mieć kombinezon? Eee, nie, wydaje mi się, że nie, nie. Lot w kosmos. Leon, będziesz pierwszym śmiałkiem z Palionowa, który odwiedzi kosmos.
Więc tak, widzowie, zbieramy sobie, bo chcę też sobie kupić jakieś inne jajka niż te zwykłe.
Działa Palion nie
A potrzebuję trzy, trzysta po prostu.
Eee, i dobrze, moja rakieta chyba nie działa.
Ile sprzedać?
Wiesz co, ja już na możemy iść do domu, wiesz?
Serio? Ale chodź, ja chcę być pierwszy.
Mam pięćset.
Ej, ej, ale ty, ty, nie.
Co mam?
O,
<gasps> Mogę!
Coś tam
Jej, kupiłam, kupiłam. To tutaj trzeba siedemset teraz.
Ja nie wierzę, że to myślę, że to jest rakieta. To jest, no, to trochę tak wygląda, ale tak minimalnie. Dobra, sprawdzam. To wszystko jego itemy, on się topiłem, moi drodzy, z jego ekwipunku i wiedziałem, co on ma. Mm, dobra, czy mamy, aha, mm, no ja wiem co to, dobrze wiem co to jest, widzowie. Dobra, pozwolę sobie wziąć dźwignię stąd, położyć tutaj obraz, tu dźwignię, widzowie, czy jesteście gotowi, czy wiecie co to jest? Leon lubi straszne rzeczy.
E, więc tak.
Kurde, jak tu się drze.
Musimy sobie powiększyć o jedno.
Widziałem to już wiele razy i wy pewnie też, dobra. Wszystko, widzowie, i zaraz takiego miał w swoim
A mamy ich pięć, więc,
posiadać do swojego
więc musimy tego otworzyć.
coś takiego.
No.
A po prostu gramofon, tylko nie gra niestety.
Właś.
E, lodówka, ona jest droga. To jest bardzo droga lodówka. Jak on normalnie on jest bogaty.
A dobra, jest. Już myślałam.
Dobra, oprócz tego mamy... Patrzcie, kogo
Kolejny jest za trzysta.
Czemu uciekłeś z chaty? Nie podobało ci się?
Dobra. Kolejne jest za trzysta.
Ja palę. To jest dla dwóch? Nie, to nie mogę na dwóch zwierzaków. Albo dobra, to chyba nie był
Gram na
O, przykro mi, niesamowite, to odpala.
te...
Krowa! Odpalimy mięso.
Dobra, co?
Ma takie itemy? Jo, normalnie mięsko. Mamy mięsko darmowe. Nie, świetny item. Szczerze?
A ona tu jest.
Masz to. E, dobra, czyli to jest bardzo, bardzo fajne. Krzesełko.
Więc poczekamy chwileczkę. Jak to... Um, jak to nagrywałam, zaczęłam nagrywać, to była ósma ileś. Ale wiem, że było gdzieś około dziewiątej. Ale to nie było, że na czterdzieści po, to było tylko... Dawaj, że na przykład w brok całe godziny musimy siedzieć w jednym pomieszczeniu.
Co, co pali? Dobra.
Sprawdzamy, co jest w książce. Moje nowe hobby jest super, ale się
Jakiś challenge. Wiemy, że tak się nie prze challenge, ale my po prostu za bardzo jeszcze
O, Ej, Leon próbuje coś naszpącić, czekajcie chwilę.
nie wiemy.
Leon, co ty robisz? Działa ta rakieta?
Ale jak mnie wywali, to,
Skontaktować z ziomkiem, wiesz, to trochę potrwa. Ej, ale się serio postaram cię wysłać w kosmos.
to nie wiem, co zrobimy.
Dobra, dobra.
Widzisz? Znaczy widzicie, widzowie? Będziecie mieli co do oglądania.
Jestem. Tylko nie wiem, czy chodzi o tę chatę w ogóle. Gdzie tutaj to ukrył? Eee, domkiem pod tymanem, co jest pod
Nie. Dobra. Jest Oliwia.
Wiecie co, zniszczę to, zobaczymy.
Mamy czterysta monet.
Chyba nic. Chyba nic nie ma, tak mi się wydaje. A, to albo tu! Ha! Znalazłem cały dział. Chłopy? Nie no, co jest grane? Samoloty? Kocham samoloty, to moje nowe hobby. Wolę je od samochodów, są nawet lepsze od auta Paliona. Co? Nowe hobby Leona, widzowie. Znamy nowe hobby Leona?
Zara dołączę,
A rakiety są lepsze od samolotów, dlatego się zakochał polecieć w kosmos.
bo chcę te jajo.
Wszystko wiemy, widzowie. Wszystko wiemy, czemu chciał polecieć w kosmos. Niebywałe. Niebywałe, dobra. E...
Chcę te jajo. Chcę te jajo. Chwilę dołączę do Oliwii, widzowie. Zaraz dołączymy, spokojnie. Zaraz dołączymy.
Jest
Siema, sobie graffiti w pokoju.
Graffiti se malujesz na... Olek, ja Powiem ci, że Jan Matejko by się nie powstydził tego artystwa twojego, wiesz?
Olek. A po co jeszcze tu zrobię? Jesteś gotowy na to?
Więc tak, czekamy, aż się załaduje. Musimy dołączyć do grupy i polubić grę.
Moje przezwisko kiedyś tam z dzieciństwa, no to, to, to dobrze znasz to przezwisko, Olek. Eee, dobra, wiesz co, Olek, stworzyłem fajną maszynę.
Więc tak. Robimy tak, że to będzie pierwsza grupa na tym koncie.
Tesla?
No nie w stu procentach ci powiem, nie w stu procentach, ale na pewno człowiek by chciał zrobić chociaż raz w życiu.
I damy łapkę w górę. I dołączymy do grupy. I może tak nie chcę. Ale to musimy zrobić.
Zobacz.
Nie, ja tam nie wejdę.
Co?
Nie wejdę tam. Widzisz, jak to wygląda? Przecież mi się jakaś krzywda stanie. Ej, co jest?
A, nie wytrzymam.
Można ubijesz!
Dobra.
Wypuszczaj mnie!
Proszę bardzo, zamykam. Nie wyjdziesz stąd, proszę bardzo.
Więc tak. Załadowało się.
Żeby się wkurzył, ale spoko. Dobra, nawet się nie patrzy.
Yy, musimy najpierw powiększyć sobie te miejsce.
Dobra, dobra, dźwignię, Olek, klikam dźwignię, proszę bardzo.
Tak, dzisiaj widzowie po prostu idę na basen, dlatego pisałam do Oliwii. To na czacie.
Ale on pomyślał, nic nie działa.
Ku. Ale tak naprawdę mamy to.
Też działa.
Leon! Leon! Leon!
Co?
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 Obiecałem, że pierwszy nią polecę.
Dobra, chodź na stronę, chodź na stronę, to ważne.
A, dobra! Aha. Obojętnie jakiego dostałam. A na moim koncie dostałam takiego ładnego różowego, że się w głowę bym nie mieści, serio. Więc tak sto procent, trzydzieści trzy procent.
Dawaj go, dawaj go, wyrzucamy!
Nie wyjeżdżać, nie wyjeżdżać.
Poczekajcie.
Chłopaki, ja muszę naprawdę jeszcze szczerze, super lat.
Ja wam coś chcę pokazać.
Dlaczego nie subskrybujesz?
Subskrybujcie, sto tysięcy subskrypcji, chłopaki, dostałem Robuxy, już mamy sześćdziesiąt dziewięć lat.
Ej!
Nie tu, to nie było tu.
Ej, ej, ja nie chcę rozkręcić sprawdźmy, Olek, chodź, sprawdzimy to nie.
To też nie tu.
Czy ta reszta działa?
To też nie tu, to
Reszta
Nie, nie działa, ale nie, ale zero klikałem, nic, nic, zero, zero odzewu,
też nie tu.
Bez sensu.
jakby, jakby nie było paliwa, nie?
Dobra! Wypadł stąd i zawołajcie mnie, jak będzie działać.
Dobra, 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 uciekam.
Ej.
Ech.
Sprawdzimy. Różowe itemy?
Ciekawe, co to jest w ogóle.
Co?
Ja się po, po prostu łapię.
Czemu Olek ma różowe itemy? Czekajcie, muszę posprzątać. Dobra, zabiorę, zabiorę wszystko, zabiorę wszystko, co jest, jest książka. Co oni mają za itemy? Ej, może, może Olek tak naprawdę nie lubi niebieskiego, a lubi różowy, widzowie. Może on jest zakochany w różowym kolorze. Ale patrz, nawet monitory ma, jakie kozackie.
Aha.
Nie no, niebywałe, szczerze, niebywałe. Dobra, czekajcie, wezmę sobie to. Mamy tak, mamy mleko, kubełek jest znowu różowy, jest komputer.
Dobra, pozbierajmy sobie jajka.
Zabieramy, zabieramy, zabieramy. Postawię sobie kolekcjonował te Patrzcie, kolejne autko.
Tak jak w Grow a Garden, że trzeba pozbierać jajeczka.
Eee, kwiatki. Ej, Olek. To tak naprawdę lubi różowy kolor, moi drodzy. Bardzo dziwne, bardzo dziwne, ale spoko, rozumiemy, nie ma problemu, Olek. E, no ale tak naprawdę to najbardziej interesuje mnie ta książka chyba, nie? To jest książka. Moje nowe... To jest, to jest od Leona, czekajcie, to jest stara książka od Leona.
Lagi mam.
Tutaj mamy. Wiesz, długo myślałem, no i chciałbym ci to w końcu powiedzieć, że no, ciebie tak naprawdę kocham. O, to jest chyba od Wiktorii! Moi drodzy, Olek i Leon ogólnie kochają się w takiej dziewczynie. Nie wiem, w sensie większość osób zna, ale może jeszcze ktoś nie zna.
Mm.
Jest różowa postać, która jest identyczna jak Leon i Olek.